Ajajaj, dobra, o. Ale wiecie co, ja tak sobie myślę, że ja chyba jestem gapa, bo mogliśmy po prostu założyć buty i normalnie iść. No ale to nic, to się trochę prze, poprzebiegaliśmy. Zakładamy te nasze podróżnicze buty.
Buty zapomnieliśmy.
No ja.
Zapomnieliśmy ubrać.
Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej krainie, jest bardzo dużo. Ajajaj, dobra, o. Ale wiecie co, ja tak sobie myślę, że ja chyba jestem gapa, bo mogliśmy po prostu założyć buty i normalnie iść. No ale to nic, to się trochę prze, poprzebiegaliśmy. Zakładamy te nasze podróżnicze buty.
Buty zapomnieliśmy.
No ja.
Zapomnieliśmy ubrać.
Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej krainie, jest bardzo dużo. Ajajaj, dobra, o. Ale wiecie co, ja tak sobie myślę, że ja chyba jestem gapa, bo mogliśmy po prostu założyć buty i normalnie iść. No ale to nic, to się trochę prze, poprzebiegaliśmy. Zakładamy te nasze podróżnicze buty.
Buty zapomnieliśmy.
No ja.
Zapomnieliśmy ubrać.
Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej krainie, jest bardzo dużo. Ajajaj, dobra, o. Ale wiecie co, ja tak sobie myślę, że ja chyba jestem gapa, bo mogliśmy po prostu założyć buty i normalnie iść. No ale to nic, to się trochę prze, poprzebiegaliśmy.